Psalm 5. Psalm Dawidowy. Modlitwa poranna o utrzymanie się na drodze Bożej. Usłysz, Panie, moje słowa, zwróć na mój jęk uwagę. Natęż słuch na głos mojej modlitwy, mój Królu i mój Boże. Albowiem Ciebie błagam, o Panie, słyszysz mój głos od rana. Od rana przedstawiam Ci prośby i czekam. Bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość, złego nie przyjmiesz do siebie w gościnę. Nieprawi nie ostoją się przed Tobą, nienawidzisz wszystkich złoczyńców. Zsyłasz zgubę na wszystkich, co mówią kłamliwie, mężem krwawym i podstępnym brzydzi się Pan. Ja zaś dzięki obfitej Twej łasce wejdę do Twojego domu, upadnę przed świętym przybytkiem Twoim, przejęty Twoją bojaźnią. O Panie, prowadź mnie w swej sprawiedliwości na przekór mym wrogom, wyrównaj przede mną Twoją drogę. Bo w ustach ich nie ma szczerości, ich serce knuje zasadzki, ich gardło jest grobem otwartym, a język ich mówi pochlebstwa. Ukarz ich, Boże, niech staną się ofiarą własnych knowań, wygnaj ich z powodu licznych ich zbrodni, buntują się bowiem przeciwko Tobie. A wszyscy, którzy się do Ciebie uciekają, niech się cieszą, niech się weselą na zawsze. Osłaniaj ich, niech cieszą się Tobą ci, którzy imię Twoje miłują. Bo Ty, Panie, będziesz błogosławił sprawiedliwemu, otoczysz go łaską jak tarczą.